Firma Polimex.net jest największym w Europie dystrybutorem tkanin i dodatków krawieckich. Prowadzimy sprzedaż zarówno za pośrednictwem hurtowni sprzedaży, które są zlokalizowane w całym kraju, jak również za pośrednictwem naszego sklepu internetowego. Pomysł na zatrudnienie wynikał z założenia, że osoby głuche ze względu na trudności w znalezieniu pracy będą bardziej szanowały pracę po jej otrzymaniu oraz będą bardziej zaangażowane w wykonywanie obowiązków. Zatrudnienie osób niepełnosprawnych wpisuje się również w politykę budowania firmy społecznie odpowiedzialnej. Oferując pracę osobom głuchym, firma Polimex.net chciała im w ten sposób pomóc w ich trudnej sytuacji życiowej.
I mean, there is a point when the electronic music sounds better than the live music.
Znalazłem przez przypadek, że poszedłem do kościoła na mszę świętą na Sienkiewicza, na mszę świętą dla głuchych, na Sienkiewicza. W czasie mszy świętej ksiądz Kamiński, duszpasterz głuchoniemy, prosił, żeby zgłosił się po mszy świętej. No i po mszy świętej zgłosiłem się do księdza Kamińskiego i podał mi karteczkę i powiedział, że taki pracodawca właśnie z Polimexu szuka osoby głuchoniemej do pracy. No i jak mi dał tę karteczkę, ucieszyłem się, że jest praca. No i zadzwoniłem do tej firmy, zgłosiłem się tutaj na Świętej Teresy. No i rozmawiałem właśnie z tym panem szefem kadry, Piotrem Palmowskim. No i to się zaczęło.
Przed zatrudnieniem osób niepełnosprawnych, w tym głuchych, poinformowaliśmy pracowników o naszych planach w tym zakresie. Jak do tej pory nie spotkałem się z żadnym przejawem nieporozumień lub konfliktów między pracownikami słyszącymi a głuchymi. Osoby niesłyszące są zatrudniane na stanowiskach pracownika hali. Do ich obowiązków należy przede wszystkim dbanie o ekspedycję towaru, wykładanie asortymentu na półki, czy też na przykład kompletacja zamówień ze sklepu internetowego.
Forma komunikacji z osobami niesłyszącymi jest uzależniona od stopnia wady słuchu danego pracownika. Dlatego ten kontakt jest zróżnicowany i może przybierać albo formę pisemną, czasami stosujemy gestykulację lub też bardzo głośnego i wyraźnego mówienia. Podstawowa różnica oczywiście dotyczy komunikacji. Jest ona utrudniona, jednakże nie jest to problem nie do przezwyciężenia. Dotychczasowe nasze doświadczenia wskazują na to, że możemy sobie w łatwy sposób z tym poradzić. Natomiast inną różnicą dotyczącą tych osób niepełnosprawnych jest to, że nie mogą obsługiwać wózków widłowych ani pracować na wysokości. Obawy dotyczyły przede wszystkim o reakcję klientów w kontakcie z osobami niesłyszącymi. Jednakże do tej pory nie otrzymaliśmy ze strony klientów żadnych uwag lub też zastrzeżeń w tej sprawie. Polecam zatrudnienie osób głuchych przede wszystkim ze względu na ich dużą sumienność, staranność i zaangażowanie w wykonywane obowiązki.